Dobra, no to przyjechała regionalny z Wrocławia L siedemdziesiąt dwa sto dwa R A. A właśnie będzie zaraz odjeżdżał ze stacji Zielona Góra Główna pociąg Chełmowski ze stacji Świnoujście do stacji Kraków Główny. Minus sześć. Właśnie odjeżdżał Chełmowski ze stacji Zielona Góra Główna. Właśnie jedzie Chełmowski ze stacji Świnoujście do stacji Kraków Główny. Przy stację Zielona Góra Główna do stacji Kraków Główny. Następna stacja Nowa Sól, Głogów. Najpierw nie, Nowa Sól, Bytom Odrzański, Głogów, Lubin, Legnica, Wrocław. R P jeden, dzięki. R P zero siedem. czterysta pięćdziesiąt sześć. R P dwa.